Once again.
No, nagrywa. Cześć.
Siema. Będziemy później będziemy testować, jak już będzie ciemno.
Nagrywa. Wow.
E,
Siemanko.
takie fontanny do trzymania, można je też trzymać w ręce od Piromaxa.
Tu siądę. Znaczy to jest połączenie. To jest połączenie jakby zimnych ogni z jakimiś, z jakąś fontanną. I to jest nowość od Piromaxa. Podobno nic specjalnego. No ale przetestujemy, zobaczymy, jak będzie ciemno, jaki to będzie z tego.
Zimny ogień, fontanna.
Tak.
Dwa w jednym.
Dwa w jednym.
Pięć sztuk. Niebieski, czerwony, fioletowy, żółty, zielony.
To są, i to są do, e, do trzymania w dłoni, tak.
W ręce, mógł powiedzieć.
Nawet jak tutaj na załączonym obrazku, że taki korowód Państwu młodym robią, czyli można to trzymać tak w dłoni i no ciekawy jestem po prostu. Cena około czternastu złotych za takie coś. Gra, gramatura
Tak, gramatura trzydzieści siedem i pół grama na całość.
na całość trzydzieści siedem to jest sześćdziesiąt, siedemdziesiąt cztery, siedem cztery grama na sztukę, coś takiego.
Klasa F jeden.
F jeden. Mhm. Nie wiem, te klasy to też porobili F jeden, F dwa, F trzy, a wszystko jest i tak od osiemnastego roku życia, więc mm, kompletnie dla mnie to jest bez sensu. A nie, momencik. A tutaj jest po niemiecku, że dwanaście lat. Zobaczcie. Czyli Europa Europą, Unia Unią, a w Niemczech można to od dwunastu lat, a u nas od osiemnastu. No. Czyli w dupie, a nie w Europie, kurwa, jesteśmy.
E, tak, kod produktu P X F jeden zero cztery. I to wszystko.
To wszystko, co? No i będziemy sobie, jak będzie troszeczkę ciemniej, wyjdziemy na zewnątrz, będziemy odpalać, zobaczymy, jak to wygląda. Także zapraszamy.
Do oglądania.
Dokładnie. Teraz mamy te, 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 yy, zimny ogień plus fontanna. I to wolno trzymać w dłoni. No, odpalaj.
A za którą część?
E, tu masz odpalanie od góry. Tu masz odpalanie od góry. Patrz, tutaj, tak, o.
Mhm.
Całkowicie wygryj to.
No, dawaj, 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 dawaj. No, bierz którą pierwszą.
E, niebieska niech będzie.
Niebieska, dobra.
E, tak?
Tak. No i troszkę się odsuń. Bo to jest zimny ogień plus... To jest niebieska?
No tak.
A jest... O, teraz. Aha. Czyli coś jak te Jorge. Pamiętasz, co mieliśmy? No, bardzo fajne. A gdzie jest ten zimny ogień?
Może później.
A, fontanna z zimnym ogniem. Najpierw zimny ogień, później fontanna miała być. A może to zimny ogień dlatego, że się trzyma?
Może.
<clears throat> Ale wiesz co?
Hmm?
Nie wiem, dwanaście złotych to bym za to nie, chyba nie dał.
Nie.
Trochę, trochę. Masz następną, tą na razie rzuć na ziemię. Masz teraz czerwoną. A było w ogóle tam niebieskie coś? Za bardzo nie było niebieskiego.
Nie. No czerwona myślę, że będzie.
Czerwona. <clears throat>
O, jest taki płomyk czerwony.
No jest czerwony, faktycznie. Ale bardzo go słabo widać. Weź troszeczkę się odsuń. Dalej. Dalej się odsuń. O. Dobra. Okej. Mm.
Nie.
To są niby te zimne iskry, tak? Nie. Myślę, że te od Jorge były fajniejsze. Tylko że tych od Jorge nie wolno trzymać w dłoni, tak? Nie są złe, ale rewelacyjne to one też nie są.
No tak, no.
Dobra, trzymaj następną. Teraz fioletowa. Fioletowa. O, ładny kolor. Ale za wysoko nie widzę, hej. Fajne. <clears throat> Nie ma co włożyć, bo byśmy odpalili dwie naraz. To tutaj jakby w błoto włożyć.
Weź mi tutaj obrócisz w moją stronę. Obróć mi tam ten. Żółta i zielona. Żółta i zielona. O, te fajniejsze mi się wydaje.
No to nie wiem.
No może tylko się wydaje.
To.
Nie?
A światło dają.
No nie, światło, światło to dają. Czekaj, tak szybciutko, nie wiem czy... Nie, nie widać. <clears throat> Mimo już widać, że fajnie oświetlają, ale kamer, y, y, obiektyw nie wyłapuje tego. <clears throat> O, ta jedna się jakby wcześniej skończyła.
No, no to zgasło.
A ją później odpaliłem.
Mhm.
Albo zgasła, masz rację. Nie, myślę, że tak samo po prostu. Wcześniej się skończyła. No i co? Jak oceniasz?
Um, no nie wiem.
Co? Ciężko powiedzieć, co?
Zależy też, czy to mamy brać pod uwagę na imprezę gdzieś to odpalać, czy to tak odpalić na Sylwestra.
Ale one dosyć, one dosyć mocno kopciły, także nie, w żadnym pomieszczeniu tego nie odpalisz, nawet mowy nie ma.
Nie, to, to takie sześć na dziesięć.
No takie, takie, takie pirobajer, nic więcej.
No.
Pobiegać po osiedlu, sąsiadów nie wkurzać, ale trochę zabawy jest. Dobra, co robimy?
E, zostawiamy łapkę w górę i subskrybujemy tam kanał na dole.
Tak. Tak. I to...
Ma być szary, nie czerwony.
Tak. No i to wszystko. Na razie, hejka.
Cześć.